Generalnie RODO nie zmienia aż tak wiele.
Cześć, witamy w kolejnym odcinku FireTalk Show. Nazywam się Cezary Woszczyk i moim gościem dzisiaj jest pani Beata Marek.
Cześć, Beata Marek.
Cześć Beata, fajnie, że udało się dzisiaj spotkać. Czy mogłabyś naszym widzom dwa słowa o sobie powiedzieć?
Jestem prawnikiem, zajmuję się wdrażaniem wszystkich procesów związanych z obsługą prawa nowych technologii, w tym między innymi teraz słynnego RODO, czyli ochrony danych osobowych, ale również własności intelektualnej, ochrony znaków towarowych, ochrony Waszej twórczości. Także jeżeli wśród widzów odcinka są osoby, które zajmują się zawodowo wytwarzaniem oprogramowania czy właśnie jakimiś pracami kreatywnymi i prowadzą działalność z tym związaną, to myślę, że jak najwięcej dzisiaj wyciągną, jak prawnie się zabezpieczyć.
Okej. I jak to się wydarzyło, że zaczęłaś zajmować się właśnie tym obszarem w biznesie? Czy to bardziej potrzeba na rynku, czy właśnie bardziej inspiracja od Ciebie wyszła?
Rzeczywiście to jest dosyć długa historia, bo już jako dziecko interesowałam się nie tyle prawem, co właśnie nowymi technologiami, wszelkie jakieś nowinki, gadżety technologiczne. Jak tylko się pojawił internet, to miałam to szczęście, że był u mnie w domu, więc te pierwsze łączenia telefoniczne.
Okej.
No i tak.
Pamiętasz te dźwięki takie? Te lata 90., nie? Tak?
Ostatnio nawet jeden z kolegów właśnie na Facebooku przypomniał takie memy wspominające plus te dźwięki i od razu takie lata młodości się przypomniały, którego dzisiejsza młodzież może nie do końca jednak zna, ale faktycznie.
O, no.
No ja jestem rocznik 8-8, więc jeszcze nie taki dinozaur, można powiedzieć. I w zasadzie poszłam trochę w kierunku, ze względu na to, że mi się to podobało, web deweloperki, więc przygoda jakaś z HTML-em, CSS-em, trochę z assemblerem, ale to dosłownie trochę, tak, więc powiedzmy takie tajniki jakiegoś tam hakowania.
Aha. Wow, to już tak, no. Ale rzeczywiście znasz HTML-a, tak? Tak, no.
Na tyle, że jestem w stanie obsługiwać i jakby współtworzyć stronę internetową, chociażby, którą mam, Cyberlaw.
Super.
Co prawda ona jest oparta o WordPressa, natomiast można sobie tam pogrzebać w kodzie, że tak powiem, w wolnych chwilach.
Tak, standard, jasne. Ale właśnie to jest chyba, mam wrażenie, że to jest w ogóle bardzo potrzebna rzecz. W ogóle wszyscy powinni ogarniać chociaż w podstawach, tak?
Też mi się tak wydaje.
Czy jest się prawnikiem, czy jest się, nie wiem, marketingowcem, czy nie wiem, w wszystkich humanistycznych rzeczach, bo czasem to może lepiej się skomunikować z programistą docelowym, tak? Bo No tak.
W moim przypadku akurat tak wyszło.
No.
Ja na początku w ogóle nie myślałam o karierze prawniczej, dopiero z czasem gdzieś tam przyszło, wiadomo, uwarunkowania rodzinne. Na studiach już widziałam, że bardziej te kierunki właśnie prawa nowych technologii są mi bardziej bliskie. No i tak się moja droga potoczyła, że po pewnym czasie pracy oczywiście na projektach klientów, później otworzyłam własną działalność, właśnie firmę Cyberlaw, no i już sobie te kilka lat dobrych funkcjonujemy na rynku.
Mhm. Mhm.
Tak się złożyło, że akurat obsługuję branżę TMT, czyli technologia, media, telekomunikacja, ale jakby nie była taka moja intencja, wyszło to po prostu wszystko zupełnie naturalnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast wracając do tego, o czym mówisz, wydaje mi się, że rzeczywiście takie komplementarne podejście jest dobre we wszystkim.
Mhm.
Warto trochę poznać każdej dziedziny. Wiadomo, że nie we wszystkim będzie się specjalistą, ale dzięki temu jest łatwiej zrozumieć później, kiedy przyjdzie ci się czymś zajmować, o co tak naprawdę tam chodzi i chociaż wiesz mniej więcej jakaś siatka pojęciowa, macie jakiś wspólny temat, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Cokolwiek.
To jest coś, z czym często startupy się spotykają, tak? Czy walczyć z tym systemem prawnym na przykład, czy finansowym tutaj w Polsce, czy po prostu może, nie wiem, licencję na przykład posiadania przepływów pieniężnych zrobić w Londynie na przykład.
Tak, natomiast często jest też w ten sposób stawiana krótka piłka. Jeżeli jest inwestor zagraniczny, na przykład właśnie brytyjski czy amerykański, to często jest w zasadzie wymóg podstawowy.
Mhm. To musi to być
Tutaj mamy naszych prawników, tu mamy naszą obsługę księgową, w związku z czym spółkę zakładacie tutaj i nie ma innej opcji.
Mhm. Tak. Mhm.
Był też swego czasu taki trend niestety, no zwłaszcza 2 lata temu to było mocno widoczne, kiedy powiedzmy tutaj, zawsze kiedy są jakieś zawirowania polityczne w kraju, to na inwestorów to bardzo działa.
Mhm.
I rzeczywiście mieliśmy takiego jednego klienta, w którego chciała duża firma chińska zainwestować i oni się wycofali, bo stwierdzili, że prawo w Polsce jest tak nieprzewidywalne, że nie jesteśmy w stanie podjąć długofalowych decyzji i inwestycji na poziomie tam kilkunastu, kilkudziesięciu milionów, kiedy za chwilę może się okazać, że w ogóle to nie ma sensu.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I lepiej byłoby, gdybyście tutaj jednak spróbowali wyjść na inny market, tak? Z drugiej strony mieliśmy też na przykład takiego klienta, firmę, która wytworzyła bardzo ciekawą aplikację i od razu inwestorzy powiedzieli: spróbujcie na rynku brytyjskim, jeśli Wam się uda tutaj, to uda Wam się na całym świecie, a jeżeli uda Wam się w Polsce, no to sorry, ale uda Wam się tylko w Polsce.
Mhm. To co? Mhm. Mhm.
Niestety cały czas no, nie jesteśmy jakąś taką Doliną Krzemową, mimo tego, że mamy bardzo wielu świetnych przedsiębiorców i bardzo dużo startupów zagranicznych, o których mało kto wie, że są tak naprawdę założone przez Polaków.
Tak. Mhm. Mhm. Chyba takim widziałem podczas mundialu reklamę Wisha i właśnie też mam wrażenie, że wiele osób zapomina o tym, że to jest no właśnie Polak to założył, tak, dostał miliardowe propozycje sprzedaży firmy, tak, a rzeczywiście no, prowadzi w Kalifornii, tak.
Mhm. Tak. Dokładnie. Takim też flagowym dobrym przykładem jest chociażby Live Chat z Wrocławia, który Też mało kto wie, że jest to spółka stąd tak naprawdę.
Mhm. Mhm. Jeśli chodzi właśnie o RODO i kwestię, jak startupy do tego podchodzą, czy dużo problemów spotykają z wdrożeniem takich systemów?
Mhm.
Bo my na przykład w Sharpeo no, też długo zastanawialiśmy się, jak to dopracować i dostosowaliśmy się do tego, ale no, wiem, że też wiele startupów cały czas ma z tym problem.
Mhm. Mhm. No, to jest bardzo dobre pytanie, dlatego że przepisy rozporządzenia są bardzo ogólnie napisane, są bardzo dobrze napisane, bo prawo powinno być w miarę możliwości wolne technologicznie. Natomiast polski ustawodawca troszeczkę zaspał z tematem.
Mhm.
Zaspał
Od strony informacyjnej może chyba raczej nawet.
w ten sposób, że tak naprawdę mamy jedną z dwóch ustaw, więc czekamy jeszcze na przepisy sektorowe, które już powinny być, a ich nie ma.
Mhm.
One się bardzo długo zmieniały, były różne projekty, jedne rzeczy wycofywano i tak dalej. Natomiast mówiąc wprost, ja się tym zawodowo zajmuję od kilku dobrych lat. Generalnie RODO nie zmienia aż tak wiele.
Mhm.
Ono wprowadza przede wszystkim większą ilość praw dla podmiotów danych, czyli osób, których dane dotyczą. Czyli innymi słowy, my możemy wiedzieć teraz, że ta aplikacja, na przykład Facebook, to nas może podsłuchiwać, przykładowo, tak?
Mhm. Mhm.
Bo będzie miała dostęp na przykład do telefonu, do książki kontaktów i tak dalej, bo to wszystko będzie w polityce prywatności zapisane.
Mhm.
Takie są wymagania, że będzie privacy by design, by default, że tego wcześniej nie było.
Mhm.
Ale na dobrą sprawę, jeżeli ktoś rzeczywiście tworząc biznes dbał o te aspekty prawne, to i tak to wdrażał. Więc nie ma tam jakichś spektakularnych nowości. Jak się popatrzy na Europę chociażby, to, co się dzieje w Polsce, jest ewenementem, można tak powiedzieć.
Mhm.
Gdzie na przykład koledzy z Wielkiej Brytanii, którzy już taki system kar, nakładania kar mieli wcześniej, są bardzo zdziwieni, bo mówią, no wy jako Polacy to mieliście taką ustawę, że było wam się o wiele łatwiej przygotować niż nam, a tutaj takie rzeczy, że wchodzimy na stronę i wielki komunikat na całą stronę i o co chodzi, w ogóle taki komunikat nie jest do niczego potrzebny, tak?
Mhm. A to jest taka paranoja pewna, mam wrażenie, że wystąpiła.
Jeszcze tylko, jeśli mogę dodać jedną rzecz, ostatnio minister Kawecki, przepraszam, doktor Kawecki z Ministerstwa Cyfryzacji powiedział, że to jest trochę wina prawników i środowisko się bardzo oburzyło, natomiast ja mogę powiedzieć w ten sposób, chociaż sama jestem prawnikiem i nie powinno źle się mówić oczywiście o swoich kolegach i koleżankach i źle nie powiem, natomiast warto byłoby jednak, zanim zaczniemy z kimś współpracować, zobaczyć, czy ten ktoś faktycznie jest prawnikiem od tej dziedziny od miesiąca, czy już się tym zajmuje jakiś czas, bo jeżeli jest od miesiąca, to jest duże prawdopodobieństwo, że będzie, tak jak ja czasami na Facebooku moim publikuję jakieś takie śmieszne teksty, co radzą prawnicy, I ostatnio na przykład było właśnie w ten sposób, że radca prawny radził jednej ze swoich klientek, która jest fryzjerką, żeby po każdym kliencie od razu natychmiast zbierała włosy, natychmiast je niszczyła, ponieważ to są dane szczególnych kategorii, dane wrażliwe, DNA i tak dalej.
Mhm. DNA, tak.
Przy czym w ogóle jakby zapomniał o tym, że nie samo RODO jest przecież na świecie, ale są też inne przepisy i przecież ta fryzjerka ma przepisy dotyczące utylizacji i one doskonale się wpisują w te zagadnienia, więc znowu ze skrajności w skrajność. Tu bym radziła przede wszystkim startupom podejść do tego w taki sposób, żeby z rozwagą po prostu wybierać, no wiadomo, nie samemu, bo to jednak jest dosyć dużo niuansów prawnych, ale z rozwagą wybierać po prostu podmiot współpracujący. Najwięcej problemów, wydaje mi się, jest w samej dokumentacji, czyli stworzeniu dokumentacji, która będzie pasować do startupu, ponieważ na poziomie RODO w artykule 32 chociażby mamy kwestie związane z bezpieczeństwem.
Mhm.
Jak tutaj mamy świetnie przestrzeń coworkingową otwartą, tutaj widzimy, że kolega pracuje.
Mhm.
Znowu dla kontrolera z ochrony danych osobowych byłoby jasne, że tu już może dojść do naruszenia ochrony danych, bo ja mogę sobie podejrzeć, co tam się dzieje, tak? Więc wystarczyłoby tak naprawdę, mógłby dalej pracować na tej przestrzeni coworkingowej, wystarczyłoby tylko, żeby miał filtr prywatności i wtedy może sobie tutaj usiąść, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to jest po prostu wszystko do wyważenia. Jesteśmy w stanie to tak zorganizować, żeby to działało, tylko no nie z armatą, mówiąc krótko, na wróbla, tak?
Mhm.
Tylko może z siatką na motyle. O.
Okej. Jeśli chodzi o te wszystkie kwestie internetowe, czy nie czujesz czasem tak, że warto byłoby trochę ten cały internet troszkę od czasu do czasu po prostu wyłączyć na cały tydzień? Czy możemy nawet się wyłączyć w takim pełnym zakresie?
Powiem Ci, że trafiłeś w samo sedno, dlatego że u mnie weekend jest dniem, jest w zasadzie okresem, kiedy ja nie podłączam się w ogóle do internetu.
Tak?
Mam taką zasadę. Odcięcie, totalne odcięcie. Po prostu piątek po pracy, nie ma mnie.
Okej.
No chyba że zdarzyło mi się tak parę razy, gdzie były rundy inwestycyjne klienta i tam po 22 nawet w piątek dzwonił, coś było ustalane.
Mhm.
To są bardzo wyjątkowe sytuacje, ekstremalne można powiedzieć.
Mhm.
Natomiast trzymam się takiej zasady i polecam ją każdemu, ponieważ pozwala ona rzeczywiście nabrać nowego spojrzenia.
Fajna zasada, nie? Żeby tak.
Jest nowy tydzień, czysty umysł, światły umysł, nie bolą oczy od komputera, a jednocześnie fajnie można spędzić czas z rodziną.
Mhm. Mhm.
To jest jednak ważne, zwłaszcza że no my jako przedsiębiorcy, ja też jestem przedsiębiorcą, spędzamy dużo czasu, nie liczymy tego czasu.
Plan.
Ile pracujemy, prawda? Więc często rodzina gdzieś jest, mimo tego, że jest na pierwszym planie, to często to odczuwa. Zwłaszcza jak jest się w tej fali właśnie startupu, czyli kiedy wszystkie, tak, dokładnie, wszystkie nasze siły, prawda, koncentrujemy na tym, żeby rozwijać firmę.
Mhm. Cały czas jakiś pożar albo coś się dzieje.
Zwłaszcza, że no, jak nie teraz, to kiedy? No trzeba.
Mhm.
Bądź co bądź pomysł to jest jedno, ale dwa to jest jednak konsekwencja i determinacja do tego, żeby te kamienie milowe osiągać i żeby sobie stawiać cele. No ja już mam to szczęście, że jako Cyberlaw istniejemy, już przeszliśmy próbę czasu, te pierwsze, jak to mówią, 2 lata i już jesteśmy dosyć mocno rozpoznawalną firmą na rynku, mamy grono stałych klientów i jakby na szczęście to wszystko już się przeobraża w tą drugą fazę, tak?
Mhm. Mhm.
I życzę tego oczywiście wszystkim, żeby wchodzili w kolejne jakieś rundy inwestowania i przeobrażali swoją firmę.
Mhm. Niedawno rozmawiałem ze znajomą właśnie z dużej kancelarii prawnej i wspominała, że jeśli chodzi o marketing, jeszcze video nie jest takim formatem u prawników i myślę, że to też będzie postępować, że w Polsce nie wszyscy nie odnajdują się jeszcze w tej formie. Albo nie wiedzą, jak w ogóle podejść do tego tematu.
No i dobre pytanie w zasadzie i dobre stwierdzenie. Co prawda Cyberlaw ma kanał na YouTube, no ale muszę przyznać z ręką na sercu, że nie nagrywam tam regularnie.
Mhm.
Po prostu z uwagi na czas. To jest jednak trzeba zmontować.
Jasne.
Ja lubię takie rzeczy jednak zostawić nie marketerom, a zająć się tym sama, bo przyznam szczerze, że pracowałam z różnymi marketerami.
Mhm.
Najlepiej mi się jednak pracowało z takimi, którzy gdzieś byli moim takim wsparciem, a gro procesów wykonywałam sama. Dzięki temu jest po prostu autentyczność marki. W ogóle uważam, że budowanie poprzez personal branding jest bardzo dobre.
Tak.
Natomiast no właśnie nie wyobrażam sobie, żeby ktoś miał montować, składać. Kiedyś miałam taki epizod, to po prostu się dziwiłam, ale o co tu chodzi? W ogóle przekaz jest zupełnie inny niż to, co miało być na początku.
Mhm. Mhm.
Natomiast wiesz co, widziałam, że też jeden z marketingowców namawiał mnie na Instagrama, takiego firmowego.
Mhm.
Ja nie widzę tego osobiście u prawników. Widziałam konto jedno prawniczek, hashtag RODO i stwierdziłam, że nie. Ja założyłam dużo wcześniej niż działalność bloga i w zasadzie był to jeden z pierwszych blogów. I faktycznie jest dosyć duża grupa stałych odbiorców, którzy czytają, czytelników. Muszę przyznać, że no też nie za często robię aktualizacje na blogu, ale jeżeli już robię, to skupiam się na merytoryce i na takich konkretnych case'ach czy konkretnych przykładach, mówiąc językiem zrozumiałym dla odbiorcy.
Mhm. Tak. Pewnie. Mhm.
No nie chcę powiedzieć wprost takich fraz, jakby użył w wyszukiwarce, ale generalnie chodzi o to, żeby zrozumiał, o co mi chodzi.
Mhm.
Natomiast przeglądając blogi prawnicze, Z czystej ciekawości też, żeby zobaczyć, co u znajomych, u kolegów, koleżanek, często właśnie napotykam się na teksty, które są kompletnie niezrozumiałe. Więc wydaje mi się, że faktycznie czy prawnicy prawnikami w każdym chyba, bo tak samo jest w przypadku programistów. To wszystko zależy, do kogo się pisze.
Tak.
Jeżeli mam na przykład blogi klientów programistów i one są pisane dla innych programistów, no to super, że są pisane w taki sposób, żeby programiści je zrozumieli.
Tak.
Gdyby tak nie było, no to nie chcieliby tego czytać. Więc chyba trzeba się koncentrować na tych naszych odbiorcach. A odnośnie Instagrama, wiesz, no brzmi to fajnie. Ja osobiście nie mam na razie pomysłu na ten kanał i jakby nie widzę tam zagospodarowania siebie, ale odnośnie filmów, odnośnie właśnie YouTube, to jak najbardziej i mam już nawet materiał na nowy film, więc myślę, wkrótce na kanale się pojawi.
Super. Będziemy lajkować.
Tak, dokładnie.
Łapki w górę, tak? To <laughs> Zapraszamy.
Kanał Cyberlaw.pl na YouTube, zapraszam. Będzie o takich właśnie różnych niuansach dotyczących RODO, czyli obalanie mitów związanych z RODO, bo już narosło ich sporo.
Super. Okej. Super. Dzięki wielkie za dzisiejsze spotkanie. Dzięki za dzisiejsze spotkanie. Może tam zakończę. Jak tam kończę zawsze? Dzięki za dzisiejsze spotkanie. Zapraszamy do subskrypcji i do zobaczenia za tydzień.
Cześć!